Cześć wszystkim, z tej strony StaryNerd. Zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. Dalej sobie pykamy w Bloodwars, czyli grę przeglądarkową, którą znajdziecie w opisie pod filmem. Ale jeszcze przed startem filmu tym razem nie będę wspominał o subskrypcjach. Zachęcam Was do wzięcia udziału w zbiórce na rzecz małej Antosi. Dzisiaj dostałem taką wiadomość od jednego z graczy na serwerze R20. Zaraz Wam pokażę, że no, prosi mnie, czy nie mógłbym udostępnić takiej zbiórki też na moim kanale, jako że tutaj no jednak tych osób ogląda trochę ten profil, bo około 200-250 wyświetleń zbierają te filmy mniej więcej każdy odcinek, także nawet jeżeli jedna z Was wspomoże akcję, to na pewno tutaj dobro wraca dwa razy, pamiętajcie o tym. Tutaj macie moją wpłatę, akurat nieważne jaka kwota, ważne, że to jest po prostu, że jest, tak, nie tutaj nie będę się chwalił, ile tam przelewałem. Tutaj macie wiadomość od jednego z graczy, nie będę pokazywał też jego niku, bo może sobie po prostu nie życzy. Link znajdziecie tutaj w tej wiadomości, ja go też umieszczę pod filmem w opisie. Zapraszam Was właśnie do akcji. Dziewczynka jest chora na serce, ma problemy, zbierają na operację. Zostało ostatnie 11 dni do końca tej zbiórki, więc jeżeli macie środki, chcecie pomóc, to zapraszam. Teraz przejdziemy sobie już do głównego tematu filmu, czyli do naszej ekspedycji ze Sfinksa. Już sobie to powyłączam. Otwieram ekspedycję. Ale jeszcze przed otwarciem to tak, krótkie omówienie lokacji. Jeżeli chodzi o góry przemiany, tutaj nam Bloodwars sugeruje poziom uczestników między 97 a 103 poziomem. No, na serwerze sezonowym, jak i na starszych nekropoliach to nie ma to sensu, raczej tak w okolicach poziomu 85 śmiało możecie zakładać już tą lokację, robić ją w duetach, w trio, w zależności od tego, jaki macie sprzęt w klanie, na co Wam pozwalają Wasze statystyki, ale myślę, że taki duet, trio będzie w zupełności wystarczał. Jeżeli chcecie zrobić tą lokację, najpierw musicie oczywiście uzyskać odznakę za poprzednią lokację, czyli za Wielki Step 2, tam uzyskujecie odznakę otwierającą, czyli Krzyż Pogromcy Bliźniaków. Natomiast za Sfinksa, jeżeli go zdobywacie tą odznakę, to zdobywacie Krzyż Człowieka Zagadki. No i co, już zaraz sobie otwieramy tą lokację, porównamy sobie oczywiście statystyki tego Sfinksa do tego, co ja przygotowałem.
No oczywiście była analiza tutaj około 50 graczy z rankingu. Wspomnę o jakichś tam jego najważniejszych cechach. Tutaj akurat, jak widzicie na grafice, mi się trafił jeszcze Sfinks z eventu świątecznego, także takie grafiki również trafiają się w kilka razy, tam chyba do roku jakieś specjalne są odsłony tych grafik. Już sobie podgrywam te statystyki, sekundeczkę. Proszę bardzo. I tutaj Wam sporządziłem właśnie krótkie podpowiedzi oraz statystyki główne tej postaci. Co ważne, jest to bardzo słaba postać, w sensie jak porównujemy na przykład ją do Remusa i Romulusa, to myślę, że to jest ten sam poziom postaci, dlatego że Remusa i, znaczy bracia występują jakby w duecie, więc mają podobną ilość życia jak jeden Sfinks i tutaj też no nie jest ciężko po prostu zabić tego przeciwnika, nie ma on jakichś ataków specjalnych dość mocnych, jedynie jego takie ataki specjalne to jest to, że po prostu jego ilość ataków się podwaja. Czyli na przykład tak jak ten Sfinks normalnie bije około 6 razy na rundę, to używa ataku specjalnego o nazwie Moc Skrzydła Wiatru. Tak, Sfinks używa mocy skrzydła wiatru. Jego ataki stają się dwukrotnie szybsze, dzięki temu atakuje 12 razy na rundę. Jeden taki jego atak bije od 350 do 400 obrażeń z tak zwanej łapy. I teraz jeżeli wasza postać nie ma wykształconych ewolucji absorpcji na poziomie 5, wasz towarzysz też nie ma, no to raczej będziecie łatwym po prostu przeciwnikiem dla tego Sfinksa, więc musicie sobie zadbać o tę ewolucję, żeby były podbite jak najwyżej na tym 85 poziomie. I teraz tak, jeżeli chodzi o samą jeszcze lokację, to nie będę Wam tutaj podpowiadał żadnej konkretnej broni, jaką sobie możecie na niego ubrać. Wiem, że dużo osób robiło tą lokację w karabinie snajperskim, legendarnym, doskonałym albo jakimś tam epickim. Do tego zakładali sobie ze sprzętu jakąś zbroję szybkości, dodatkowe obrażenia typu jakieś tam rogate krwawe, żeby zwiększyć ten dopał do obrażeń na rundę. Ważne, żeby każdy każdy z Was bił około tam 4-5 tysięcy obrażeń na rundę. Jeżeli będziecie mniej więcej taki wynik wykręcali, no to zabicie tego Sfinksa powinno zająć Wam mniej więcej 4 rundy. Jeżeli chodzicie w duecie, gdzie obaj po prostu idziecie ofensywnie. Bo jest jeszcze druga opcja, jak idziecie na przykład w trio i ta blacha jest raczej pewniejsza, tylko mniej doświadczenia zdobędziecie, gdzie tylko wy idziecie jako założyciel ofensywnie, natomiast bierzecie sobie jeszcze dwóch dodatkowych pomocników, oni idą w bunkrze, wbijają tam jakieś dodatkowe arkana na zwiększenie swojego życia, na przykład możecie sobie wziąć jakiś łapaczy, gdzie wbiją tam majestat, no i oni wszystko tam resztę wbijają w obronę, żeby po prostu ściągać te ataki na siebie i być takim po prostu czołgiem, który wybroni was, tak, na tej ekspedycji. Dobra, jeżeli chodzi o tego Sfinksa, tutaj taką wartością, którą właśnie może delikatnie przeważyć o wyborze broni palnej zamiast na przykład białej, jest to, że spostrzegawczość nie ma wcale tak dużo, to 125, no i jeszcze jak mówię, ma się snajperkę, to ma się dodatkowe trafienie tego przeciwnika. Dobra, ja sobie wyłączę już tego Sfinksa. Mówię, zawsze możecie sobie zatrzymać, zerknąć, porównać sobie do tego, co macie, ale teraz przejdę do EQ i tak jak właśnie wcześniej wspominałem, wybrałem dla Was EQ palne dla broni właśnie białej, broni palnej dwuręcznej. Z tego względu, że biała, co ja mówię o białej? Z tego względu, że palna jednoręczna jeszcze na tym poziomie 85 raczej nie robi dużych obrażeń. Raczej macie jeszcze wtedy za słabe ewolucje rozwinięte, żeby ta biała, żeby ta palna jednoręczna była użyteczna. No mówię, najlepszą robotę zrobi Wam po prostu karabin snajperski albo jakiś tam miotacz płomieni z dodatkową zbroją szybkości. Dobra, tutaj przykładowe EQ macie zamieszczone. Już sobie to wyłączam i pokażę Wam runy oraz arkana, które powinniście użyć, przepraszam, talizmany i arkana, które powinniście użyć dla każdej rasy. Jedyne słuszne arkana i talizmany dla kultysty, bez względu na to, czy idzie w dystansie, w białej broni, czy w broni palnej, to będzie krew życia, żar krwi, talizman pieśń krwi plus behemot.
I generalnie to zestawienie jest najbardziej uniwersalne również dla pozostałych ras, tylko oczywiście pozostałe rasy nie mogą używać arkana rasowego żar krwi. No ale tutaj już sobie podczytam teraz potępionego. Tutaj macie zestawienie arkan oraz talizmanów dla potępionego. Również bardzo bezpieczny wybór, gdy wybierzecie sobie na przykład grozę plus krew życia. Jeżeli nie macie dostępu do gwiezdnego setu, to wtedy wybieracie sobie na przykład przebiegły set albo własne arkana, czyli nocny łowca, tak? Tutaj jeżeli chodzi o rasę łapacza, podgrywam Wam już zestawienie. Krew życia, pieśń krwi, behemot, a jak nie macie dostępu do gwiezdnego setu, to wybieracie swoje rasowe arkana troszkę w majestat, żeby była wytrzymałość i resztę w obrażenia, używając przy tym talizmanów Maska Strachu i Behemot. Behemot do zwiększenia zasięgu, a Maska Strachu do podbicia obrażeń. Jeżeli chodzi o rasę ssaka, tak samo jak w przypadku poprzednich ras, czyli arkana, krew życia i talizman pieśń krwi plus behemot. Jak tego nie macie, to wszystko wrzucacie w wyssanie mocy, ale wtedy wybieracie sobie potęgę mocy oraz behemota. Wyssanie mocy razem z połączeniem z potęgą mocy daje wam dodatkowe punkty życia oraz wysysa tam chyba trafienie krytyczne, o ile dobrze pamiętam. Ja akurat z ssakiem nie gram, ale chyba tak to mniej więcej wygląda. Czasami jednak się używa tych arkan, ale mówię, dokładnie nie pamiętam, tu możecie sobie podczytać w tej zakładce talizmany. Jeżeli chodzi o rasę władcy zwierząt, to jest też, ma dużo wyborów. Czasami władcy zwierząt grają bronią palną, ale ja tutaj biorę akurat pod uwagę, że wygracie akurat bronią tylko i wyłącznie białą, dlatego do każdego zestawu używacie cień bestii jako podstawę oraz wbijacie sobie już różne tam w zależności od tego, jakie macie możliwości w waszej zbrojowni, czym was może wasz klan uraczyć, to czy może macie sami swoje zestawy już porobione, to wybieracie sobie albo właśnie maskę Kaliguli, albo krew życia. A jak nie, to nie macie żadnego, no to po prostu wrzucacie sobie w skórę bestii wszystko i jesteście odporni i też macie ignorowanie obrony przeciwnika, więc to też będzie robiło robotę. No co, oprócz tego, oprócz arkan i talizmanów, zawsze wspominam też w filmach, żebyście pamiętali o jednorazach, żebyście używali jednorazów na lokacjach, które wybieracie. No w zależności od waszego poziomu, ale tutaj akurat mówimy już o poziomie 85, czyli jednoraz będzie wybierany z trzeciego stopnia. Znajdziecie go zawsze w sklepie. Oczywiście przed założeniem ekspedycji jest możliwość wyboru jednoraza. Najbardziej popularny na tą ekspedycję jest wybór łuski demona, z tego co patrzyłem, no ale też czasami się trafiają jakieś inne wybory. To już mówię w zależności od tego, jakich statystyk Wam brakuje. Ale właśnie łuski demona, Zamgula, czyli coś, co poprawia Wasze życie. Jak już macie zapewnione statystyki do trafienia, obrażenia macie na odpowiednim poziomie, to trzeba zadbać jeszcze więcej o życie, o przeżywalność na tej ekspie. No i teraz tak, oprócz tego musicie pamiętać, żeby były odpalone bonusy te miesięczne, które możecie sobie aktywować w zakładce Nowa Arena. Za srebrne monety te bonusy się aktywuje. No i tutaj najważniejsze to jest oczywiście myśliwy, on Wam dodaje punkty życia, statystyki zwiększa, więc warto o tym pamiętać. Tutaj w treningu, w zakładce ewolucja powinniście powoli rozwijać sobie już nie tylko absorpcję, ale inne ewolucje również powinny być rozwinięte. I teraz tak, jeżeli chodzi o absorpcję, powinna być mniej więcej na poziomie piątym. Jeżeli chodzi o na 85 poziomie, jeżeli wy jesteście, to wasza absorpcja powinna być mniej więcej na poziomie piątym. Jeżeli chodzi tutaj o dodatkowe ewolucje, to ważne jest dodatkowa komora. Jak będziecie mieli na poziomie trzecim, będzie super. No i co? Dodatkowo możecie sobie rozwijać na przykład skrzydła albo wzmocnione ścięgna. Potęga. Potęga oczywiście też musi być rozwijana, czyli tutaj ewolucja, która zwiększa wasz rozwój postaci, żebyście szybciej się rozwijali. No i dobrze by było też, żeby było na poziomie trzecim. Dobra, jeżeli chodzi chyba o ten odcinek, to by było na tyle. Także dziękuję Wam za oglądanie. No i co, do usłyszenia w kolejnej części. Kłaniam się nisko, powodzonka i pozdrawiam, cześć.